Majewska i Korcz razem już od pięćdziesięciu lat. Ten legendarny duet niemal się rozpadł. Alicja Majewska i Włodzimierz Korcz od pięćdziesięciu lat zachwycają widzów muzycznymi kompozycjami. Razem tworzą duet, który od wielu dekad czaruje Polaków. Mało kto jednak wie, że już raz myśleli o rozstaniu. Ten moment jednak nigdy się nie wydarzył. Alicja Majewska i Włodzimierz Korcz razem na scenie od pięćdziesięciu lat. Raz mieli się rozejść. Alicja Majewska i Włodzimierz Korcz niedawno świętowali jubileusz swojej pracy artystycznej. T V P z tej okazji wyemitowało koncert dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku pod tytułem Żyć się chce. Słynny kompozytor w czasie muzycznego wydarzenia w pewnym momencie zabawnie podsumował współpracę z Alicją Majewską. Przez te pięćdziesiąt lat pracowałem z bardzo wieloma wybitnymi artystami estrady polskiej, ale w pewnym momencie musiałem dokonać wyboru, którego skutki ponoszę do dzisiaj, podsumował Włodzimierz Korcz. Alicja Majewska zarzuciła Korczowi rumuńską piosenkę. Już mieli się rozejść. Ich współpraca miewała wzloty i upadki. Jak wspomniała Alicja Majewska, kiedyś podczas współpracy nie spodobały jej się utwory, które przygotował dla niej Włodzimierz Korcz. W związku z tym dosadnie powiedziała, co o nich myśli. Proszę wyobrazić sobie taką sytuację, gdzie kompozytor przedstawia piosenkarce piosenkę, nad którą pracował z dwa dni, Korcz dorzucił, trzy miesiące, a ta piosenkarka mówi, że ta piosenka jest rumuńska, mimo że nigdy rumuńskiej piosenki nie śpiewała. Albo stawia taki zarzut kompozytorowi, Włodku, ta piosenka jest za ładna, podsumowała Alicja Majewska. Alicja Majewska i Włodzimierz Korcz. Sekret ich sukcesu. Alicja Majewska i Włodzimierz Korcz to jeden z najbardziej znanych i cenionych duetów na polskiej scenie muzycznej. Współpracują ze sobą już ponad pięćdziesiąt lat, co samo w sobie jest rzadkością w show biznesie. To właśnie ich długotrwała artystyczna przyjaźń, wzajemne zaufanie i umiejętność przekuwania doświadczenia w ponadczasowe przeboje sprawiły, że ich piosenki stały się klasykami polskiej muzyki, znanymi kolejnym pokoleniom słuchaczy. Choć bywały między nimi momenty niezgody, to właśnie ta autentyczna współpraca i wspólna pasja do tworzenia melodii i tekstów sprawiły, że ich muzyka ciągle żyje i zachwyca publiczność.